Kolejny sezon w Formule 1, na pewno przerwa po długim sezonie, takim jak był ubiegłoroczny i wyczerpującym, była potrzebna, ale jednak już po miesiącu, 3 tygodniach czekaliśmy na powrót za kierownicę, szczególnie też ponieważ nowe wyzwania, nowe regulaminy, nowy bolid, dużo wysiłku i tak naprawdę czasu inżynierowie i projektanci włożyli w projekt tego bolidu, dlatego dodatkowo też w zimie jest tak jakby oczekiwanie na to, żeby zasiąść jak najszybciej za kierownicą nowego bolidu i poznać jego silne, mocne strony i też strony, gdzie trzeba popracować. Dlatego ta zima szczególnie była no, bardzo wyjątkowa i nareszcie w Walencji będziemy już za niedługo w stanie zasiąść za kierownicą tak bolidu, na który oczekiwaliśmy dosyć sporo czasu.